Te auta możesz kupować prawie w ciemno. Budżet 20-25 klocków. Mały, średni i dwa duże. Ford Fiesta MK7 z 1.25 benzyna, z roczników nawet 12. Celuj w mocniejszą, 82-konną wersję, ale niech cię Matka Boska broni przed 1.0 EcoBoost. Jak chcesz diesla, to spoko, ale po co ci diesel do miasta? Fiesta jest trwała, zwinna i 4 osoby przewiezie. Citroen C4 MK2. Tu najlepiej celuj w świetnego diesla 1.6 HDI, ale jak trafisz porządnie serwisowany 1.6 VTI 120 kunia, też możesz brać. Ale wymiana oleju w nim to podstawa. Diesle są pancerne, a auto niespecjalnie się psuje, chociaż ma swoje drobne wady. I to cytryna, więc nie gnije. Opel Zafira B z 1.8 140 kunia w benzynie. To już taki tatuśkowóz, ale to dobra, siedmiomiejscowa, bardzo rozsądna gablota. Możesz też celować świetnego diesla 1.9 CDTI, ale unikaj 1.6 115 kunia, bo to ani szybkie, ani trwałe. To już stary Opelek, więc ma swoje wady, ale jest banalnie prosty w naprawach, więc to nie kosztuje dużo. Sprawdź, czy nie ma rudej. Peugeot Partner z roczników 9-10. To jest bardzo fajna propozycja dla rodzin z dzieciakami w wózkach, bo ma wszystkie oddzielne fotele, a do bagażnika wejdzie kontener morski w całości. Celuj w diesle 1.6 HDI, bo jest mega, i w wersję Tipi, bo jest najlepsza i najładniejsza. To nie jest Sprinter, ale idealny pracujący osiołek.
Jak myślisz o zakupie auta, to sprawdź mój poradnik. Dzięki niemu już z poziomu ogłoszenia odrzucisz 80% mirasów, a auto na miejscu sprawdzisz jak profesjonalista. Link masz w profilu, przypięty do filmiku lub w komentarzu.
Dzięki i zdrówka.